Cześć, witam w swoim kanale. Dzisiaj film o roślinach zimozielonych, czyli rododendrony, azalie, tuje, wszelkiego rodzaju igla, iglaki, a mianowicie jak przygotować je do zimy, żeby ładnie przezimowały. Powiem też, co to jest tak zwana susza fizjologiczna. Więc jeśli ten film jest dla Ciebie interesujący, to proszę pozostaj na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. I od samego początku wyjaśnię. Susza fizjologiczna jest to taki stan, gdy <clears throat> korzenie roślin nie mogą pobrać wilgoci z ziemi. Czyli po prostu gdy mamy długi okres bez deszczu, bez śniegu, ale też gdy ziemia pod wpływem mrozów zaczyna zamarzać i korzenie nie są w stanie pobrać odpowiedniej ilości wody, żeby roślina przetrwała. Dlatego czy rododendrony, czy oto tuje, czy, czy inne rośliny zimozielone, jak bukszpany, należy przed zimą obficie podlewać. Obficie mam tu na myśli, ja podlewam każdy krzak, takie oto tujki, bukszpany oczywiście nie, i mniejszą ilością, ale takie tujki podlewam pięciu, pięcioma litrami wody co około trzy cztery dni. Rododendrony również. Dzięki temu one nazbierają, zmagazynują w sobie tyle wilgoci, tyle wody, że po prostu nie będzie im zagrażała susza. I teraz, jak zabezpieczyć takie oto rośliny? Pierwszym ze sposobów, żeby zabezpieczyć rośliny przed wysychaniem, uschnięciem czy też przemarznięciem, to jest kopczykowanie. Polega ono na obsypaniu miejsca, w którym roślina wyrasta z gruntu, dużą ilością, czy to kory, czy to innym materiałem, najlepiej sypkim, czy też liśćmi, które zabezpieczą korzenie przed przemarznięciem. Można również w kopczykowa-, z kopczykowaniem połączyć uzupełnienie kory, ale też uzupełnienie torfu i samo dostarczenie torfu do rododendronów przyniesie nam dwie korzyści. Jedną to jest zakwaszenie gleby, drugie natomiast to jest ochrona korzeni przed przemarzaniem, ale również ograniczenie parowania wody z podłoża.
Kolejnym sposobem zabezpieczenia czy to rododendronów, czy to takich tujek, czy też małych bukszpanów jest zabezpieczenie ich agrowłókniną. Robimy stelaż, obwijamy, zakładamy agrowłókninę. Tu należy pamiętać, żeby agrowłóknina nie dotykała rośliny, ponieważ przez agrowłókninę również ona może zostać przemarznięta. Kolejnym sposobem, chociaż przeze mnie praktycznie niewykorzystywanym i mało kiedy polecanym, jest użycie kartonu. Karton sam w sobie jest bardzo dobrym izolatorem, ale, do, ale ze względu na to, że kartony dość szybko nasiąkają wilgocią, w takiej aurze jak teraz mamy jesienią, one bardzo szybko mogą się rozmięknąć, zrobić bałagan niepotrzebny. <coughs> Tak więc jeśli chcecie już zabezpieczać czymś, to wykorzystajcie agrowłókninę. Takim tujkom oczywiście nic się nie stanie, im wystarczy tylko podlewanie. Natomiast małym takim bukszpanom można je zabezpieczyć. Nawet ja bym polecał, żeby to zrobić. Małym hortensjom też. Ale przy rododendronach jest to moim zdaniem obowiązkowe, ponieważ spójrzcie, tu już mamy pąki na kwiaty na przyszły rok. Tak więc jeśli nam te pąki przemarzną, to nie będziemy mieli w ogóle żadnych kwiatów na roślinie. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.